To jest... Piąty epizod, to jest taki miks wszystkiego! Co tam robi Kate? Opakuje sama siebie. Jak to niektórzy mówią, co za chore gówno! Czyli gdzie ja mogę pójść? Do Nathana. Wstała dopiero.
Hey, Kate.
Max, why did you stop me from jumping? What kind of friend are you? You never understood me or what happened to me. Now my family will never leave me alone. And that means I'll always be alone.
Mi się wydaje, że w tej chwili jesteśmy w środku tego tornada.
Thanks to you.
Kate, that's not true. I've always been your friend.
Miksuję wszystkie sytuacje. No miksuję wszystko. Otwieram, będzie normalny pokój. <laughs> Spoko. Czy może coś nowego na mapie będzie pokazane? Nie, jest czyste.
Never mind me, officer. I'm just here to steal a drug dealer's key.
Labirynt. 219. Pójdziemy do swojego pokoju. Nasz był po prawej stronie chyba.
Well, you could look for the key.
Gdzie ja mam pójść? Max. Victoria. Była Kate. Jako pierwsza. Później może być Victoria. 221. Dobra, idę do łazienki. Tam się wszystko zaczęło. To może być jedyna opcja, gdzie jest ta łazienka. Klucz. 218. To było chyba gdzieś tutaj jest.
Ha. Kolejny klucz? Wszędzie są naklejki.
Rachel Amber. She was my angel. After my dad died and you moved, I felt abandoned. Rachel saved my life. So Rachel took my place.
Nie, tutaj...
I'm glad she was there for you. 6 months ago,
TV Long, teraz jest namalowane, ale to jest do końca.
she just left Arcadia. Without a word. Without me. How do you know she disappeared? Maybe she wanted to start a totally new life. Unlike you, she would have told me, okay? Something happened to her. Before Rachel left, she said she met somebody who changed her life.
Nie.
Then poof.
Jest pokój może Rachel tutaj? Jest, 224. Ona teraz gadała.
Bracelet! Why the fuck are you wearing her bracelet?
To jest Chloe. 224.
Do you think that Rachel and I would have been friends?
Jest! Jestem teraz Wiktorią. <laughs> Jakie jaja! Bo gadała. Usłyszałem właśnie, że to było Rachel, więc to było pokój Rachel. 221.
Oh, boo-hoo. I'm sorry you're a viral slut. I'm sure she had fun.
Idziemy do swoich pokojów teraz. Dobra, jesteśmy sobą. Nasz był 218. Nie, 218 to był kurde co innego. Źle. Jaki był nasz? 219. To się w ogóle wszystko pozmieniało. 219 jest z tej strony, czyli nasz zwykły pokój. Wszystko idzie do tyłu. Ta piosenka w ogóle pan tego... Paktofoniki. Plus, nie, magika. Plus i minus. Tak tu stałam. Stałam. <laughs> Muzyka od tyłu? Nie muzyki.
Muzyka chyba też od tyłu jest. A ja z wszystkich idę do przodu. Sarna! Latarnia.
Don't try to hide, Max! Get over here! Let me capture you!
Czy to będzie tak jak w Somie? Potwór będzie uciekał, tak? I to będzie się...
Jefferson is coming after me again.
Max! You used to be so pure, so innocent.
No.
Now, you have to die.
Jak w horrorze?
Please understand, Max. The only place I can be myself is in the dark.
O fuck. Którędy? Jest kilku ich!
I can't believe you let that hillbilly murder me in cold blood.
O fuck.
Maybe I'll be safe in the lighthouse.
What happened to your spark, Max?
Maybe I'll wake up.
I thought I could be your professor.
Tu mnie nie zauważył.
For life.
Co jest grane? O fuck!
Oh, Max! Max?
Od nowa! Co to za gra jest? A nawet nie zwraca na mnie uwagi, jestem blisko. Dziwne to jest. A? On tu się musi zatrzymywać. <laughs> Bawi się w kotka i myszkę? Dobra.
Max?
Czyli są dwie szanse. On tu teraz zwraca. Chodź, chodź, chodź. Jesteśmy ubrani w piżamkę. Musimy jakoś ich minąć. Którędy on idzie? A jednak tędy. Bardzo ładnie.
Czyli to też musimy unikać.
Will Max Caulfield please come to the dark room immediately? I repeat, Max Caulfield, to the dark room. Now!
Dam radę, dam radę, kurwa, dam radę!
Max?
W drugą stronę. Albo nie.
Will Max Caulfield please come to the dark room immediately? I repeat, Max Caulfield, to the dark room.
Dobra. Róż dupę.
Now!
Jest, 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 jest. Teraz tak równo ze światłem gramy.
Excuse me. Can everybody hear me? If you know the whereabouts of Miss Caulfield, please tie her up and inform me or David Madsen.
Jest.
She's wanted for the death of Chloe Price and Rachel Amber.
No tu i światło nie dociera. Oh my god!
Max, where are you? Max!
Co ty mi powiesz? Chcesz całusa?
Max, I know you're in here. You can run, but you can't
Nie ma mnie.
Price can't just show up at Blackwell in a wheelchair and think we're going to accommodate her.
hide from your white knight. Give it up!
Hold on, Max.
Spadaj stąd, cieciu.
Friend Chloe after this comes out.
You're my spirit animal.
Idziemy do przodu.
And cheat your friends out of life.
Dobra. David poszedł. Wszyscy je poszukują. Tam widzę jest dwóch po lewej.
I'm gonna cut you open, freak.
Tutaj jest...
Rachel Amber. Just like her last name, I can finally see right through her skin and feel
Those were my beans, Max! Those were my fucking beans!
rotting flesh.
Nawet Frank tu jest. Ale oni tu są się zmyli.
You are at the top of my shit list now, Max.
Max. Max.
<laughs> Jakie to chore.
I want to share my gift with you.
Butelka?
Oh no.
Aha.
Bottles.
Chloe is
This might be hell.
distracted in class.
Holy fucking Get over here!
Fuck. Nie, nie. Chowaj się, chowaj się. Tam wziąłem drugą butelkę. Tylko pytanie, czy muszę brać wszystkie.
It's gonna be so sweet when I bury your carcass next to Rachel and do an epic photo shoot.
A lot happier.
Well, these ones aren't too hard to find.
Now that Rachel's
Ile tych butelek będzie jeszcze?
Oh, when did I get bad bottle karma?
for you to die too, skank.
4 mi się wydaje. Zawsze były. Frank.
Oh man, Rachel looked just like a zombie.
Max, you need to get high like Rachel. Want some drugs?
I would be all over that shit.
Seed bottle.
Was there one more left?
My greatest
O, pięknie. Aha. Tam, gdzie one były.
Hey, Max.
If only you could have seen Rachel, my
Those were my beans, Max! Those were my fucking beans!
Jest butelka.
blood-spattered angel.
Please let that be the last one.
Aha. Nie wiem, czy to jest ostatnia.
You are at the top of my shit list now, Max.
Max, Rachel gave great headshots. She gave great head. Especially after I dug her body up to be with her one final time.
Teraz możemy pójść.
You could have seen Rachel.
Psst. Max.
Nawet tak sądzę.
Me and Rachel are floating down.
Hey.
Fuck! Zawsze wciskam kontrol.
Max.
Nie wiem czemu. O fuck.
Gave great headshots. She gave great Especially after I dug her.
Idziemy, idź, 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 idź.
When I bury your carcass next to Rachel and do an epic photo shoot.
Tam może być jeszcze jedna, sądzę.
Stop!
Max.
Nie ma.
So sweet when I bury your carcass next to Rachel.
You took some of my drugs. Maybe you'd be a lot happier. Max!
Franki musiał mnie zobaczyć. Dobra, chodź. Jest. Są wszystkie. Rób zdjęcie!
I need proof that bottles were out to get me, just in case.
You took some of my drugs. Maybe you'd be a lot happier.
Aha. No, kminie teraz. Ławka. Nie chce mi się siadać. Chyba że muszę. Nie chcę, ale muszę. <laughs> Cześć, cześć, witam was wszystkich, zarówno małych, tak i średnich, jak i największych widzów na moim kanale. Raczej pan mnie pytał, nie będziemy robić z siebie głupka. <laughs> Jadę bokiem, pierdolę. <laughs> Częścią historii być, częścią serialu, częścią czegoś wielkiego.